Od Bałtyku po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Od Bałtyku po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana.
To silna wiara nadaje życiu blask. Nadzieja pomaga odkrywać zmagań sens. A miłość, miłość jest największa, potrzebna do życia jak chleb.
Od Bałtyku po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Od Bałtyku po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana.
To korzenie sprawiają, że drzewo mocne jest, a chrzest rodzi życie Boże w nas. Więc bądź, bądź świadkiem Pana i nieś, nieś Chrystusa w świat.
Od Bałtyku Po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Od Bałtyku po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Jezu miłosierny Panie nasz, Matko miłosierdzia Maryjo, weźcie w swą opiekę nasz słowiański dom. Od Bałtyku po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Od Bałtyku po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana.
Niech staną się słowa Jana Pawła II, dla którego ojczyzna, Polska była największym dobrem, a wolność jedną z najwyższych wartości, o którą walczył słowem przez całe życie.
Ojczyzna jest naszą matką ziemską. Polska jest matką szczególną. Niełatwe są jej dzieje, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich stuleci. Jest matką, która wiele przecierpiała. Dlatego też ma prawo do miłości szczególnej. Wolności nie można tylko posiadać, nie można jej zużywać. Trzeba ją stale zdobywać i tworzyć przez prawdę.